Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciej Młynek, a to jest okrążenie na torze Spa. Tak więc okrążenie zaczynamy szerokim wjazdem w ostatni zakręt, żeby nabrać jak największej prędkości na prostą start meta. Hamowanie do pierwszego zakrętu mniej więcej na linii albo setnym metrze, to już własna preferencja. Zbijamy do pierwszego biegu, uważamy na wyjściu, żeby nie zarzuciło za mocno bolidem. Można lekko wyjechać na targ, ale tam również trzeba uważać. Przed Eau Rouge e, dyferencjał ustawiamy na sto procent, przejeżdżamy ten zakręt e, tak samo jak radią bez odjęcia. Uważamy, żeby nie wyspinować, e, ponieważ o to bardzo łatwo. Odpalam D R S, zrzucamy dyferencjał z powrotem na osiemdziesiąt procent i kolejne hamowanie będzie mniej więcej na setnym metrze. Zbijamy z ósmego biegu do czwartego. Można troszkę przycinać tarki tutaj w całej sekcji i w ostatnim zakręcie tej sekcji można przejechać w całości po wewnętrznej tarce i szeroko na wyjściu. Kolejne hamowanie mniej więcej, gdy tarka z lewej strony się zacznie, zbijamy do trzeciego biegu i pozwalamy bolidowi samemu wyhamować bez użycia hamulca. Lewy zakręt na czwartym biegu można wyjechać szeroko, aczkolwiek gra czasem daje ostrzeżenie o ścinanie, czasem nie. Płą na szóstym biegu e, uważamy tutaj, żeby nie wypaść za szeroko, e, ponieważ bardzo łatwo uzyskanie ścięcia. Kolejne hamowanie pod mostem hamujemy, zbijamy do czwartego biegu, w prawym zakręcie w lewym można wbić piątkę, jest to opcjonalne. Kolejne hamowanie przed zaczynającą się tarką z lewej strony znowu do czwartego biegu, wychodzimy w miarę szeroko, uważamy, żeby nie ściąć. Prawy zakręt bez odjęcia, wychodzimy na długi odcinek prostej i kolejny zakręt, jaki pokonany, to będzie Blanchimont na ósmym biegu bez odjęcia, na sucho, na mokro, trzeba tutaj odejmować i być może nawet zbijać bieg w dół. Ostatnia sekcja Bus Stop, przed centymetrem hamujemy, zbijamy do drugiego biegu, możemy pojechać mocno po obydwu tarkach w lewym zakręcie do pierwszego biegu, uważam na wyjściu, żeby nie e, zarzuciło za mocno bolidem. Odpalam D R S i to było okrążenie na torze Spa.